Z tej strony Lisu, to jest odcinek A S M R, taki bardziej trochę, bo nagrywam to o prawie pierwszej w nocy, w sensie jest aktualnie dwudziesta czwarta trzydzieści pięć. Nie chce mi się spać. Tam na tym zegarku, który w ogóle za bardzo go nie widzicie, bo jest odbicie lustrzane, pokazuje pierwszą trzydzieści cztery, bo jest ustawiony dalej czas letni, gdzie jest już od dawna czas zimowy, a nie chciałem się go ustawiać. Poza tym też yy, później o minutę, później? Yy, mniejszy. No, ogoliłem dzisiaj bez kapusi, chyba nie muszę mówić czemu, tak wiem, że muszę się ogolić. Mówię to po raz drugi w sumie, mniejszy, ale przejdźmy do czytania komentarzy.
Chcę być pierwsza na następnym czytaniu komentarzy.
Się robi, szefowo.
Dziękuję za podziękowania, ziom, oby szybciej ci się trawiło jeden tyś subów.
Dziękuję za podziękowanie, tak trochę masło maślane. I szczerze mówiąc, tak jak mówiłem w Q and A, na suby nie liczę. Nie liczę na suby aż tak bardzo, choć ostatnio zauważyłem, że dużo ich przybyło, za co jestem wam naprawdę mega wdzięczny. I tak jak napisałem w tej odpowiedzi, oby wyświetlenia były, nie? To, to przede wszystkim. I no. A jeszcze tak zanim przejdziemy do następnego komentarza, to tylko chciałbym dodać, że czytanie komentarzy będzie się pojawiać tak powiedzmy co miesiąc, mniej więcej. Pod warunkiem, że oczywiście będą jakieś komentarze, bo jak będzie ich na przykład, nie wiem, mało, no to nie będę porobił z tego odcinka. Jeśli będą, no to wtedy zrobię. Tak jak na przykład teraz, a szczególnie pod tym tak naprawdę specjalem na sto subów, um, który w ogóle nie miał, nie miał być żadnego specjalu, ale po prostu też zwrócił uwagę, że ten filmik, ten special został, je-, jest w cztery K. Nie wiem, czy ktoś zwrócił na to uwagę, ale jest w cztery K, bo po prostu sobie coś testowałem. Testowałem po prostu sobie na sielance sprawdzić, jak mi się będzie nagrywało w cztery K, sprawdzić, jak to pójdzie na moim kompie i tak dalej, czy w ogóle jest sens mi nagrywać w cztery K. I generalnie te siedem minut, czy ile to tam trwało, ważyło coś około trzydzieści giga. siedem minut, trzydzieści giga. To jest tragedia. Więc niestety nie mogę na razie za bardzo nagrywać w cztery K, ale no.
Everything for you, friend, love. Oby więcej tego było. Justice Mega.
Szczerze to jest naprawdę Nie chcę teraz opowiadać swojego backstory, ale kiedy um, mało kto w ciebie wierzy, ale masz to gdzieś i robisz to i tak mimo tego, nie patrząc się na to, że ktoś ci mówi, że po co ty to robisz, skoro i tak nic z tego nie będzie, czy coś w tym stylu i w ogóle takie beka z ciebie. I nagle słyszysz taki pozytywny feedback, czy to o tobie, czy to o tym, co robisz. To jest takie po prostu damn, warto było. <laughs> Dzięki.
Sielanka jest świetna, mam nadzieję, że dalej będzie się rozwijać. Virtualhook.
Właśnie i to jest też jakby to jest w ogóle chyba najlepsza seria, jaką mam na tym kanale. Może nie licząc tych vlogów, bo te vlogi też się bardzo fajnie przyjęły, za to was za to wam bardzo dziękuję. No ale ogólnie rzecz biorąc, to zauważyłem, że najlepiej właśnie się przyjęła ta sielanka, też trochę w sumie Pijani Kierowcy. Już ostatni odcinek troszkę gorzej wypadł, bo chyba trzydzieści wyświetleń, gdzie normalnie potrafiło być po około stówę, więc no ale czy, czy to jakkolwiek szkodzi? Nie. Jakby nie wiem, w sensie nie przeszkadza mi to. I tak to będę robił i tak, no bo wiem, że ktoś to ogląda, nawet jakby to oglądała jedna osoba, i tak będę robił, bo być może komuś umilę czas, czy coś. Nie? No, no zresztą pewna osoba mi powiedziała właśnie, że mm, jest na bieżąco, jeśli chodzi o serię Sielanki i to jest ulubiona seria, więc naprawdę na pewno będzie się ten projekt rozwijał. Cały czas się rozwija, jest co chwilę coś planujemy, co chwilę coś z tym robimy. Przede wszystkim też serwer bardzo się rozwija, na który was serdecznie zapraszam, link w opisie. Na serwerze teraz dosłownie mamy takie wspaniałe eventy jak, nie wiem, nie dość, że są maratony filmowe co jakiś czas, macie codzienne ciekawostki, macie co drugi dzień jakieś informacje ze świata, taką gazetę tak zwaną. Co jeszcze, co jeszcze? Są też podcasty na żywo od niedawna, w sensie, że możecie sobie posłuchać na żywo podcastu na takim specjalnym kanale Podium i zadawać jednocześnie na, na bieżąco na żywo pytania do gościa obecnego. Albo też jest karaoke, również od niedawna w sumie. I no, no jest, jest jakby sporo tych rzeczy. I też co jakiś czas organizujemy jakieś eventy takie bardziej, na przykład, nie wiem, święta. Event trwał trzy dni. I to było tak, że pierwszy dzień to było jakby taki event. Pierwszy dzień to było takie, które było tak na parę dni, że po prostu powstał kanał świąteczna galeria, gdzie po prostu ludzie mogli, zielankowcy, wysyłać swoje jakieś zdjęcia związane ze świętami. Nie mówię, że swoje, że selfie czy coś takiego, tylko po prostu, czy jak ktoś chciał wrzucić selfie, to wrzucił selfie. Jak ktoś chciał wrzucić zdjęcie, nie wiem, jakie pierniczki ugotował na przykład, to wysłał zdjęcie pierniczków, nie? Czy jaką choinkę i tak dalej. Taka mini zabawa, jakby się pochwalić można było. I teraz jest archiwalnie Muzeum Świąteczne i dalej można sobie to zobaczyć, więc to jest takie fajne. Drugi dzień to były te nagrywki do odcinka Sielanki, który zresztą link macie w karcie. To był odcinek ten świąteczny, który miał być takim chillowym, ale no cóż, wyszło jak zawsze, ale wyszło bardzo fajnie, więc no, jak zawsze się bardzo fajnie przyjął, za co jestem mega wdzięczny. Na trzeci dzień to był maraton filmowy, gdzie obejrzeliśmy aż trzy świąteczne filmy i spędziliśmy bardzo fajnie czas, więc no.
Nie ma za co i też dzięki nawzajem, dalszych sukcesów i pierniczków czy coś.
Ach, typowy Ender. No cóż, nie wiem, o co chodziło tutaj z pierniczkami, ale dzięki. Um, I szczerze, to jest fakt, jakby Ender robi naprawdę <laughs> dosyć sporo tego kontentu, bo też wiecie, jak macie, nie wiem, czy ktoś, kto bardziej ogląda ogółem Minecrafta, to czy kojarzycie na przykład Minecraft Ferajnę, to tam była taka jedna ta osoba, która była tym takim błaznem, wiecie, i właśnie Ender spełnia tę rolę, oczywiście bez urazy, to jest jakby w porządku, nie? No bo to jest po prostu takie tworzenie, taka kreacja, jakby takie, no po prostu, yy, może inaczej, trochę źle to określiłem, po prostu bawi w ten sposób ludzi i to jest jak najbardziej spoko. Już trochę nie wiem, co mówię, bo jest dwudziesta czwarta czterdzieści pięć. Także sorry. No i oczywiście nie tylko on, bo też wiele osób y, bardzo jest takich zadymiarzy, że tak to ujmę. Na przykład taki Melon. A no.
Skibidi toilet.
Jesteśmy niepokonani, tę wojnę już wygrywamy. Akcji my dalej stoimy tu dzielnie, by walczyć. Chodźcie do nas, nie do bezbronnych ludzi, jeżeli są...
Love.
Lowki. Czekaj, jak to się... Tak, tak się to... Nie. Tak? Jak się... Jak się robiło to serduszko z palców? Chyba tak? Nie. Czy tak? Ja nie umiem. Głupi jest.
Czasami było trudno i chociaż jestem teraz niedostępny, to i tak się cieszę, że mogłem pomóc i się dołączyć do tego wspaniałego projektu.
Ale dziękuję, dziękuję. Jakby generalnie Wolt był na jednym odcinku i to był pierwszy odcinek? Tak, to był pierwszy odcinek. Um, był przez chwilę tylko na pierwszym odcinku, ale był, to się liczy, więc No, jakby nie ma w tym nic złego, jakby naprawdę nie musicie być na każdym odcinku, nie może, nie musicie go oglądać wszystkich odcinków, znaczy nie musicie może oglądać os- od razu ten, ale raczej radzę być na bieżąco, w sensie na bieżąco. Znowu źle to określam. Oglądać po kolei odcinki, bo yy, tak naprawdę to ja jestem tym typem gracza, który raczej już nie gra, żeby sobie pograć dla siebie, tylko bardziej teraz to już jest takie, żeby sobie zrobić <laughs> odcinek i spędzić fajnie czas, bo naprawdę jest taka, że wolę grać w inne gry niż Minecrafta, tak prywatnie, więc, więc no, no. I w sumie to tyle. Czasem sobie zagram Minecrafta tak, żeby ten out of recording, ale to już naprawdę rzadko. Kiedyś częściej grałem tak na początku i zauważyłem, że też ogólnie ludzie mniej grają. Czy jest coś w tym złego? Absolutnie nie. No po prostu to jest zrozumiałe, że może się znudzić granie w to ciągle czy coś. Nie ma w tym absolutnie nic złego, nikogo nie zmuszam. Grajcie kiedy tylko chcecie i kiedy macie na to ochotę.
Actually ten święty ryj powinien być na osiem bloków długości z każdej strony, żeby przypominało realnie jakąś twarz, bo każda głowa moba w Minecrafcie składa się z ośmiu pikseli, taki prototyp twarz mądrala, znak kciuka w górę. Tak poza tym fajny odcinek, choć mogło być więcej, mnie oko usta oko lakier do paznokci emotikon szeroki uśmiech.
Po pierwsze, totalnie narcyz. Po drugie, po drugie, szkoda, że nie powiedziałeś tego od razu, drugi Enderze, tylko wolałeś zamiast tego kuźwa przeszkadzać. Kto oglądał ten odcinek, ten wie.
Jak dołączyć na sielankę?
Tyle razy mówiłem, tyle razy mówiłem, że kurde, link w opisie jest zawsze do Discorda, tam można dołączyć. Na Discordzie macie specjalny kanał I P i wersja serwera oraz polecane też dodatkowo tekst resource packi i shader pack, ale tak, macie tam po prostu I P serwera i, i wersję, na której gramy i w ten sposób możecie do nas dołączyć do gry. Czemu tylko w ten sposób? Raczej wolałbym, żeby to było tylko w ten sposób, ponieważ um, tam jest też regulamin yy, właśnie serwera Minecraft na Discordzie i też yy, wszystkie zmiany serwerowe tam się znajdują i tak dalej, więc wolę jednak, żeby ludzie tam dołączali, zanim wejdą do gry, żeby się z tym zapoznali, wiedzieli co i jak i w razie czego mogli, nie wiem, w razie jakiegoś błędu, czy jakby potrzebowali pomocy, mogliby do nas napisać i wtedy byśmy mogli coś z tym zrobić, a nie, że nie ma na Discordzie i nie ma się jak z nami skontaktować, nie? I rzeczywiście <laughs> Jakby co, jeśli ktoś próbował dołączyć, a nie mógł, bo link nie działał. Z góry przepraszam za to. Wszystkie linki pod wszystkimi filmami Sielanki, każdy odcinek do pierwszego. Zaktualizowałem te linki, więc w razie jakby ktoś miał z tym problem, to teraz już to naprawiłem. I no, dobrze, więc no, póki co to tyle komentarzy i no, tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał i że słyszymy się w następnych. Na razie, no i cześć.
Idę do kibla od rana jak zawsze, a z kibla wychodzi jakaś wielka głowa. Szyja długa.